Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, 13 lipiec 2014. Dzisiaj kilka słów na taki temat za barierą strachu. Dla każdego z nas, każdego człowieka chodzącego po tej ziemi, w którymś miejscu jest ustawiona taka szczególna bariera. I ta bariera jest w nim oczywiście. Jest to bariera jego poczucia strachu. Jego strachu przed zmianą, przed ewentualną utratą tego, do czego się doszło, co się ma, co się osiągnęło, gdyby miało się robić coś innego, czy w inny sposób. Strachu przed ośmieszeniem, strachu przed brakiem akceptacji. No, cała masa różnych tutaj elementów tego strachu to wchodzi. I poza tą barierę strachu wykraczamy w życiu zazwyczaj rzadko. Nie jest to zbyt częsta decyzja, kiedy poza tą barierę strachu wychodzimy, ale są to te przełomowe momenty. Momenty, w których potrafimy wyjść za barierę strachu. To są momenty, w których następują bardzo poważne zmiany w naszym życiu. Często oczywiście to wyjście jest takie krótkotrwałe, chwilowe, a nawet się fajnie czujemy po tym wyjściu za tą barierę i sądzimy, że teraz jest nowy świat, nowy świat się otwiera, ale jeżeli nie jesteśmy wytrwali, jeżeli nie zmusza nas zazwyczaj do tego sytuacja, czy nie dojrzeliśmy do tego, żeby po przeanalizowaniu naszej sytuacji podjąć taką decyzję wyjścia poza tą barierę strachu, <coughs> zebrania wszystkich sił i naprawdę jakiegoś takiego pokonania siebie w środku, to zawrócimy z drogi. Jeżeli jest to jednak dojrzała decyzja, jeżeli naprawdę czujemy ogromną potrzebę pokonania tej bariery strachu, to ją pokonamy trwale. I wówczas się zmienimy, wówczas staniemy się trochę innym człowiekiem. Wówczas staniemy się kimś, kto wzniesie się na wyższy poziom swojego życia. Bezdyskusyjnie, wyższy poziom swojego życia, a wyższy poziom rozumienia świata, rozumienia ludzi wokół. A po prostu będziemy dużo bardziej dojrzalszą osobą, dojrzalszym człowiekiem i momentalnie zaczniemy przyciągać dużo więcej ciekawych, wspanialszych rzeczy tego świata. Mówię o tym temacie dzisiaj, o tej barierze strachu, o pokonaniu tej bariery strachu, dlatego że za 2 tygodnie będziemy mieć w Poznaniu wydarzenie, które będzie przekazem czegoś ogromnie istotnego. Będzie przekazem wydarzenia, które poprowadził Eric Worre, wydarzenia, które pozwala zrobić wielkie rzeczy w krótkim czasie, pozwala wznieść się naprawdę na wysoki, wysoki poziom Ale do tego trzeba dojrzeć do pokonania tej bariery strachu. To wydarzenie pomaga pokonać tą barierę oczywiście. Pomaga pokonać tą barierę, przejść za nią, ale trzeba się do tego przygotować. I o tym przygotowaniu będę mówił jutro, w poniedziałek na webinarze o 20 na rwb.com.pl. Także zapraszam Cię, jeżeli chcesz w tym uczestniczyć i czy przymierzyć się może do tego, bo to trzeba się do tego przymierzyć, trzeba się dobrze zastanowić, czy rzeczywiście tego chcę, czy chcę się zmierzyć ze sobą, bo tu chodzi o zmierzenie się ze sobą tak naprawdę w tym momencie tutaj. Ale to zmierzenie się ze sobą i to wyjście za tą barierę strachu własnego, tych lęków własnych sprawia, że wchodzimy w zupełnie inny świat. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej!